I dopiero po chwili zetknąłem się bezpośrednio.
Myśmy zawsze widzieli powstanie czarno-białe. Film Andrzeja Wajdy Kanał, od strony kanałów warszawskich, których tutaj zresztą prawie nie było, czy w ogóle nie było. Jest filmem wstrząsającym, bo jest jakoś, kto wie, czyli najbardziej prawdziwym filmem o powstaniu. Też niezwykle prawdziwe są dzienniki Białoszewskiego. Ja otworzyłem tuż przed naszym spotkaniem i przypadkiem, a może przypadek wie, co robi, czasami wie, co robi, otworzyłem Chmielna 32, to jest chyba numer 33, prawda? Chmielnej 33 przez wiele dni mieszkał Białoszewski i opisywał tutaj wydarzenia powstania od właśnie strony mieszkańców, od dołu, od piwnic, których tutaj tak wiele nie ma, ale jest trochę, prawda? Więc to też jakoś tak poruszyło mnie wewnętrznie.
Jak to doszło do tego, że pan został rozpoznany lub rozpoznał się w tych materiałach?
Ja nie pamiętam dokładnie, ale chyba w 78 roku byłem z powstańcami byłem z kolegami i koleżankami w Pałacu Kultury. I później to było wieczorem i ktoś powiedział, że kroniki powstańcze będą w Palacu.
A jak reagowaliście państwo na ekipę, która robiła zdjęcia, filmowała państwa?
No, jak zwykle ten moment taki, jak się zaczynało powstanie, to była taka euforia, prawda? Wszystko dla powstania. Więc i my też dla powstania nosiliśmy te płyty. Ta płyta wtedy ważyła, dzisiaj jest lżejsza, 50 kg. To jak na 14-latków to był dość duży ciężar. W związku z tym, jak zapytałem fachowców, filmowców, to powiedzieli, że siada twarz, tak to nazwali. Po prostu, bo ja się bardziej pucułowaty tam rozpoznałem, niż byłem w rzeczywistości. A oni powiedzieli, że to jest normalnie po prostu.
Także, no i tu jeszcze pamiętam tego, który robił zdjęcia, ale obok niego stał inny prawdopodobnie, bo inni się ruszali, coś robili, prawda, nosili jakieś elementy na barykadę, a ci dwaj stali. I coś do nas musieli powiedzieć, pewnie mieliśmy miny jakieś niefilmowe, <laughs> więc w związku z tym jesteśmy uśmiechnięci obydwaj na tym filmie.
Film to są 3 lata mojego życia i emocje związane z tym materiałem są tak wielkie i za każdym razem, kiedy oglądam ten film, to przeżywam na nowo, także proszę z góry o wybaczenie pewnych wzruszeń tutaj. To była wielka trudność w trakcie pracy nad filmem. Zastanawialiśmy się, w jaki sposób i jak ci bohaterowie powinni ze sobą rozmawiać, bo byliśmy pewni, że chcemy mieć bohaterów, że to ma być film, który ma narrację fabularną, ale z drugiej strony tak, są bohaterowie, nasi bracia, bohaterowie z offu, których nie widać. Są bohaterowie na filmie, którzy mówią dzięki naszemu biegłemu, który odczytywał z ruchu ust wypowiedzi powstańców. No jest ten obraz, który jest niezwykły, kolorowy, bardzo mocny, bardzo silny, gęsty. I teraz jak spowodować, żeby ci bohaterowie byli i żebyśmy też mogli ich polubić, zaprzyjaźnić się z nimi. Z drugiej strony, żeby ci bohaterowie nie zagadali, mówiąc kolokwialnie, tego, co widać na obrazie, żeby te rozmowy były naturalne. To oczywiście Państwo ocenicie, czy nam się udało uniknąć tych wszystkich pułapek, które na nas czyhały. Staraliśmy się, żeby te dialogi były naturalne, żeby tak mogli, żeby to były dialogi, żeby to były słowa, które mogły być wypowiadane przez dwudziestoparolatków w 1944 roku i żeby to były słowa, które będą zrozumiałe przez dwudziestoparolatków w 2014 roku. No tylko tyle i aż tyle. Ale tutaj praca nie wyglądała w ten sposób klasycznie, tak, że jest scenariusz, zdjęcia. Tutaj wiele, wiele tych etapów toczyło się równolegle. Ten film powstawał tak naprawdę na montażu i obraz cały czas nam dyktował, czy jakby obraz decydował o słowie. To była zgodna opinia wszystkich nas, że tych słów jest za dużo, znaczy, że te słowa coś takiego robią. Ten obrazek jest tak mocny, jest tak piękny, że te słowa nie mogą go przyćmić, nie mogą go zagłuszyć. I ja z pokorą przyjmuję uwagi o tym, że być może w dalszym ciągu tych słów jest za dużo, ale jak sobie pomyślę, ile mieliśmy na początku, ile procent zostało tutaj, kolega może o tym powiedzieć dużo. Myślę, że pół roku trwał ten etap takiego przymierzania dialogów, o tak bym to nazwał. Myśmy mieli pomysł z dyrektorem muzeum Janem Ołdakowskim, żeby wykorzystać te niezwykłe kroniki do stworzenia filmu, który dzięki zdobyczom najnowszej technologii pokolorujemy, ustabilizujemy. Już takie doświadczenia nie z filmem, z fotografią robiliśmy wcześniej w muzeum, także zauważyliśmy, że To jest niezwykłe, co się dzieje z obrazkiem, kiedy się zdejmie tą czarno-białą zasłonę, tak? Kiedy pojawi się kolor. No więc mieliśmy materiał, mieliśmy pomysł, ten materiał jest wybitny, kręcony przez wybitnych operatorów, ale też bardzo trudny. Z 18 godzin nakręconych w trakcie Powstania Warszawskiego, z tych 18 godzin ocalało około 5 godzin materiału. I to jest materiał wybitny, ale trudny. Krótkie, kilkusekundowe ujęcia, kręcony w sumie taki backstage wojny, życie cywilne, warsztaty rusznikarskie, no to wszystko Państwo widzieliście na filmie. I myśmy się cały czas zastanawiali, jak z tego ulepić opowieść, tak? Jaki będzie ten wspólny mianownik, o czym to ma być film. I Janek Komasa wpadł na pomysł, żeby zrobić film o robieniu filmu i żeby bohaterami było tych dwóch operatorów właśnie.
Jakieś 2,5 roku temu, jak zaczęliśmy pracę nad tym, to pojechaliśmy po prostu w plener. Wpadliśmy na pomysł z Jankiem Komasą, z Bartkiem, no tutaj właściwie z całą ekipą, że najlepiej będzie wyjechać i kręcić to metodą taką, jak kręci się filmy fabularne. Dostaliśmy sprzęt, dostaliśmy autentyczne karabiny z Muzeum Powstania, żeby to wszystko po prostu dźwięczało, wisiało na nas, żebyśmy poczuli. Znaczy nie mówię o nas, o dwóch operatorach, ponieważ my bez broni biegaliśmy, natomiast reszta ekipy, która grała właśnie ludzi występujących przed kamerą, była ubrana niemalże tak samo jak ludzie, których mogliście Państwo oglądać. Były hełmy, było wszystko, był cały zestaw, włącznie z atrapami kamer z lat tam 30. czy 40. Wprawdzie to były kamery z lat 60., ale chodziło o to, żeby mieć tą samą wagę, żeby poczuć ciężar w ogóle całego tematu i wtedy naprawdę, proszę mi uwierzyć, trzymając taką skrzynkę, człowiek inaczej mówi.
Mhm.
Więc jakby to było bardzo ważne, takie bardzo, bardzo, bardzo serio podejście do tematu. A jeśli chodzi o scenariusz, to na samym początku spędziliśmy kupę czasu, żeby do odpowiednich klatek wymyślać po prostu całe historie, sekwencje historii, które mogły się wydarzyć przed i po, nie tylko w trakcie.
Czyli mieliście, jako aktorzy mieliście udział, tak? W tworzeniu dialogu?
My improwizowaliśmy, czasami do 5-sekundowych ujęć robiliśmy 6-7-minutowe sceny, żeby po prostu poczuć to, co się działo wcześniej, to, co się dzieje w trakcie i to, co się dzieje później.
No właśnie. Bo ja nie wiem, czy dobrze wyczułem, tutaj Tomasz jest bardziej bliżej języka niż ja. Tam jest wiele anachronizmów, ale też wiele ze współczesnego języka, prawda?
Tak,
To jest zamierzone.
my siedzieliśmy przy filmach z lat 30., polskich filmach z lat 30. i wypisywaliśmy co ciekawsze łakome kąski, bo naprawdę czasami zdarzały się takie tak niesamowite określenia przedwojenne, że nam zapierało dech w ogóle ze wzruszenia, że coś takiego w ogóle istnieje w języku polskim.
A coś cenzurowaliście?
No, <laughs> pierwszy etap pracy właściwie został w 70% ocenzurowany przez...
Nie. Nie.
Teraz jeszcze jedną rzecz, którą chciałem powiedzieć, to pogratulować twórcom tego filmu.
Rzeczywiście duża praca musiała, powiedzmy, tutaj akurat być odwalona, że tak powiem. I to jest, <laughs> tak, to jest,
Tak, tak, to jest język 44 roku, dokładnie. Proszę się nie śmiać.
właśnie staram się właśnie tak mówić. Więc to są takie właśnie niuanse. I jeszcze jedna rzecz, która jest, jak ja bym tworzył, przepraszam, nie, nie, ja mówię to od siebie, to dodałbym kilka fragmentów, powiedzmy takich, które tak po prostu dotykają człowieka bezpośrednio. Bo brak mi było takich konkretnych. Ja rozumiem, że to sytuacja. Państwu pozwolę, że powiem i o jednym takim. Z naszego oddziału dwaj koledzy byli tam od przedszkola przyjaciółmi. I później znaleźli się w podziemiu i później w powstaniu. I tak sobie powiedzieli, że jeden drugiego będzie ratował w sytuacji. No i tak akurat się złożyło, że nie razem byli, tylko jeden od drugiego kilka kroków i konstrukcja w czasie wybuchu pocisku przywaliła jednego z nich. Więc ten drugi no, starał mu pomóc, ale to już właściwie nie było co pomagać. Ten ledwo mówił, bo to cała klatka piersiowa, właściwie brzuch, to wszystko było zmiażdżone. Więc prosił tego właśnie przyjaciela, żeby go dobił. A ten płacząc powiedział, tej przysługi zrobić ci nie mogę. Dziękuję bardzo.
Ja ogromnie doceniam tą gigantyczną pracę, którą żeście wykonali i że to na ogół świetnie się udało. A jeżeli mówię, że nie zawsze, to mówię z pokorą jakby, bo to było chyba niemożliwe. Świetna jest ta scena z Rodziewiczówną. To jest po prostu genialna w tym filmie.
No tak, tak.
Zresztą tak samo jak u Białoszewskiego jest scena, te latryny, z których on korzysta, były gdzieś tutaj, tuż obok tego kina. I tam on opisuje, jak korzysta z tej latryny znany poeta Bąk. Także tutaj ci słynni pisarze w sytuacji ostatecznej jakby, to jest też świetne jakby. To jest znakomite.
A jeśli mówimy o ogromie pracy, no to nie, trudno, żeby nie zagaić Bartosza. Bartosz, ty jako dźwiękowiec wykonałeś, no jakby tu powiedzieć, w roku 44, czy mówiono piekielną robotę?
Bardzo mi miło.
Panie Kazimierzu, czy ja mogę tak powiedzieć? Piekielną robotę odwalił?
Kto? Przepraszam.
Dźwiękowiec.
No nie zrobił, co umiał.
Przepraszam za szczerość.
Po przecinku, psia kość.
Nie, nie, proszę Państwa, jeśli chodzi o język, to jest to bardzo śliska sprawa. Także że tu można na różne sposoby odbierać. I ja myślę, że ogólnie biorąc zrobione jest wszystko dobrze. Tylko mówię, że mnie jako powstańcowi to brak tych szczegółów, które, jak już widzieliście Państwo, zatykają. Prawda? No a kultura ma do siebie to, mówiąc szczerze, żeby zatykała, bo wtedy to się długo pamięta. No taka jest prawda.
Dziękuję bardzo. No już po takich szczerych słowach myślę, że też
Możesz sobie pozwolić na szczerość.
mogę sobie pozwolić na szczerość. Chciałem przede wszystkim podziękować od razu, jeżeli można podziękować panom z Muzeum Powstania, że zaprosili mnie do tego projektu. Ten projekt był absolutnie najtrudniejszym projektem, który do tej pory robiłem. Chciałem się, jeżeli można, delikatnie nie zgodzić z przedmówcą tylko w jednej sprawie. Bardzo pilnowaliśmy, żeby język był z tamtego czasu. Jeżeli pojawia się pewien język współczesny, to jest raczej przeniesienie pewnych emocji, które muszą, żeby zagrały współczesnemu widzowi w uchu, muszą być po prostu takie, jakie są teraz, dlatego że po prostu nie będziemy, znaczy młodsi ludzie, nie w moim wieku, tylko młodsi, pewnych rzeczy po prostu w ogóle nie mogą nie zrozumieć. Natomiast jeżeli chodzi o samo robienie dźwięku, tutaj przed chwilą ktoś powiedział, że materiały, a to pan Piotr powiedział, że materiały po wojnie trafiły w ręce UB. Proszę sobie wyobrazić, że oni wycinali poszczególne klatki z materiałów i nawet gdy próbowaliśmy rozcyfrować, co mówiła na ujęciu pani Rodziewiczówna, to w pewnym momencie mieliśmy problem, że nie mogliśmy zrozumieć, co ona mówi. Okazuje się, że w tym jednym ujęciu nie ma części klatek, które prawdopodobnie po wojnie po prostu UB wycinało, bo wycinali po prostu pojedyncze twarze, żeby potem je rozpoznać wroga ludu. Jeżeli jakieś dialogi są zbyt współczesne, to staraliśmy się, żeby to było jak najbardziej prawdziwe z jednej strony, ale z drugiej strony też dostępne dla wszystkich widzów.
Natomiast jeżeli słyszymy w tych dialogach naturalność, to bardzo się cieszę, bo wiele też dialogów stworzyliśmy, wymyśliliśmy i nagraliśmy w studiu. Wspaniałą pracę wykonał pan Bernard Łach, który pomagał nam rozczytać słowa. Proszę pamiętać, że w tym materiale nie było w ogóle dźwięku, że to wszystko jest odcyfrowane, nie wymyślone, wręcz odtworzone. To łatwo oczywiście oglądać film, no słyszymy, oglądamy. Natomiast proszę pamiętać, że tam nie było ani jednego dźwięku.
A to, że wyście dali kolor, znaczy to, że kolor teraz jest możliwy, prawda, dodanie go, to jednak jest niezwykłe wzbogacenie.
To jest właściwy moment, żeby powiedzieć, że tę ciężką pracę wykonał Piotr Sobociński, a chyba technologicznie pomagali wam Amerykanie, prawda?
To pan zaczął od końca. Tak, Piotrek Sobociński dodał ten swój master szlif, że tak się wyrażę, bo zrobił kolor korekcję tego materiału. Natomiast wyglądało to tak, że my wybraliśmy studio postprodukcyjne w drodze konkursu, które miało ustabilizować, zremasterować to, co najważniejsze, czyli pokolorować ten materiał. Przy czym no już na tym etapie mieliśmy świadomość, jak to będzie trudne przedsięwzięcie, ponieważ nie ma żadnego oprogramowania, które by kolorowało czarno-biały materiał. Jedynie w Stanach jest oprogramowanie, które na podstawie odcieni szarości sugeruje dobór koloru, ale to jest tak, że trafność tego jest czasem 30%, czasem 50%. I proces koloryzacji, proszę sobie wyobrazić, wyglądał tak, że z każdego ujęcia wybraliśmy referencyjną klatkę, która szła do Stanów. Tam była kolorowana, to było to pierwsze zgrubne kolorowanie, wracał ten materiał z sugestiami, jaki to powinien być kolor i myśmy z naszymi konsultantami, historykami, specjalistami od broni, kostiumów, mundurów i tak dalej, i tak dalej, opisywali to. I ten materiał wracał do Stanów, tak? Myśmy stworzyli, zanim zaczęliśmy pracować przy tym filmie, stworzyliśmy bazę danych wszystkich kolorowych, no, które nam się udało dotrzeć, obiektów z drugiej wojny światowej, po to, żeby no, dać kolorystom materiał referencyjny. I wtedy, jeżeli jakiś na przykład, nie wiem, mundur był źle pokolorowany, to wracało to do Stanów z informacją, że patka na mundurze żołnierza Wehrmachtu po lewej ma być zgodna z taką jak w fajlu numer 600, 700 i tak dalej. Więc to naprawdę było olbrzymie przedsięwzięcie. 6 miesięcy to trwało. Ja tu powiedziałem o mundurach, to kolorowanie mundurów akurat nie było najtrudniejsze, bo to są sprawy znane dla ludzi, którzy się tym zajmują, specjalistów od broni, to są oczywistości, no ale proszę zobaczyć, ile tutaj jest osób, ile jest ludności cywilnej, tak? I jest kobieta, ma sukienkę w groszki, tak? No i nagle powstaje pytanie, no w jakim kolorze były te groszki? Ale też nie tylko ubiór. No zauważyłem kiedyś, że w jednej porcji materiałów, która wróciła ze Stanów Zjednoczonych, wszystko było świetnie pokolorowane, ale coś nie grało w tej klatce. Patrzyłem, patrzyłem, patrzyliśmy wszyscy, nie wiadomo co. Nagle się okazało tak. Wszystkie kobiety w Warszawie były blondynkami, a wszyscy faceci byli rudzi.
A jak wielu powstańców zostało rozpoznanych w filmie?
130.
A jak wielu w tym filmie, czy liczyliście, zostało nierozpoznanych? To znaczy, że można po tym filmie spodziewać się...
To już zostawiam Państwu policzenie tych nierozpoznanych.
Ale rozumiem, że na kontakt liczycie, prawda?
Tak, cały czas mamy nadzieję, że już od 10 maja będą spływały do nas informacje, że ktoś rozpoznał swojego dziadka, swojego wuja.
Wtedy byłem 14-latkiem, a dzisiaj już lat przybyło. Choć niektórzy mówią, że udało mi się kalendarzowi ukraść trochę, <laughs> ale to już jest inna sprawa. Ale chodzi mi o taką rzecz, która w przyszłości, powiedzmy, jeśli się będzie coś takiego robiło, to trzeba wszystkie warstwy wiekowe przedstawić. Ja należałem do tej najmłodszej i na ogół wszyscy uważają, że to cóż taki młody, to, prawda? Okazuje się, że na wojnie w ogóle, a w powstaniu tutaj szczególnie, tacy młodzi odgrywali rolę większą, niż by się to z wieku ich wydawało. Dlaczego? Młody człowiek albo szybko stawał się dorosłym, w sensie działań, prawda, wojskowych, albo ginął. Innych wyjść nie było. Teraz jak cywile do nas? No, mówiąc szczerze, trochę pieszczotliwie, prawda? No, młody człowiek, prawda, to jakoś się tam nie tak jak dorosłego traktowali. Ale czasami, co nas bolało, że nie potrafili się cywile na przykład ostrzeżeń przez nas wypowiadanych uchronić. Po prostu nie wierzyli, że młody taki chłopak.
Nie brali was na serio.
Tak. I taki przykład dam. Na Żelaznej, żelazna, róg złotej, twardej i żelaznej, z płyt chodnikowych były ustawione takie przejścia, w środku się przechodziło. I Niemcy skądś tam z Krochmalnej czy skądś strzelili z działka i dwa takie otwory zrobili. Także było widać stamtąd, jak ktoś przylatywał, to oni widzieli, jak przylatywał na przykład z tej strony, to oni strzelali w tamten drugi i dostał serię. No i myśmy natrafili pierwszy z kolegą, też już nieżyjącym, a nieśliśmy zupę w wiadrze, więc to nie tylko samemu się przetransportować, ale sama zupa, prawda, to też cenny wtedy był, prawda, przedmiot.
Też jest ten.
No ale nam się udało przejść. I jakaś kobieta, pamiętam, tęga taka, od strony zachodniej idąca i widzimy, że ona chce wejść, więc informujemy, jak ma się zachować. A ona odepchnęła nas zupełnie, prawda, ignorując. No i oczywiście musieliśmy później czołgać się, wydostawać ją. Nie przeżyła powstania.
Jej się wydawało, że co tam taki dzieciak wie. Okazuje się, że wie, bo bez przerwy z tym ma do czynienia. Proszę pamiętać, że powstanie składało się z gro powstańców, to było bardzo młodych ludzi. No ja byłem z tych najmłodszych, ale 16, 18, prawda, gdzieś do 20 dochodziło, prawda? I jeszcze jedna rzecz, która, no to wiadomo, że z tego filmu nie mogła wynikać, ale przyjaźń między nami. Myśmy się kochali jak bracia i siostry. Człowiek by poszedł pod kulę, żeby wyciągnąć, żeby pomóc. Tego się nie da cywilną głową zrozumieć. Przepraszam. Ale taka jest prawda. Dlatego przy realizacji, ja myślę, ja nie jestem ani reżyserem, ani, prawda, <laughs> zawodowym, ale ja czuję. Po prostu ja mam dobrą pamięć wzrokową. Dzisiaj też na przykład to, co jest w powstaniu, to tak ja opisuję i ktoś jak na przykład czyta, to mówi, fantazjuje. A ja nie potrafię fantazjować. To Pan Bóg mi dał inne źródło realizacji swojego, prawda, spojrzenia na świat. No taka jest prawda. W związku z tym widzieliście Państwo, że tam przewody strażacy rozkładali, ale wody nie było. Założyliście Państwo? Prawda? Wody nie było, bo nie było wtedy wody. No i często Niemcy strzelali pociski zapalające specjalnie, tak zwane krowy, to jest miotacz min, niektórzy nazywali rakietowy taki pocisk, dość sporej wielkości i faszerowali go benzolem na ogół. I wystrzeliwali, on wpadał na dach i zaczął się palić, prawda? I rzecz polegała na tym, że jak można było ratować taki dom? Ano ludzie wyrzucali wszystko przez okna, co się dało palić. I nas właśnie zerwali alarmowo, tak się to po wojsku nazywa, w wojskowym języku, i myśmy zaczęli to wyrzucać. I okazało się, że no, wiele rzeczyśmy wyrzucili. Ja byłem dwunastką na ostatnim piętrze. To było na Siennej za Sosnową w stronę wschodnią, drugi czy trzeci dom. I proszę sobie wyobrazić, że koledzy z dołu wyrzucili fortepian, bo tam było szeroko, bo był balkonowy. Ja do dzisiaj pamiętam jęk tego instrumentu. Jęk, tak jak żywy człowiek. Zdawałoby się, że dotknąć się powinien rozlecieć, prawda? A on zajęczał takim jękiem, mimo że ja byłem wyżej, to ja to odebrałem, nie tylko ja, wszyscyśmy tak odebrali, prawda? Jak żywy człowiek zrzucony. I w końcu po jakimś czasie jakiś rumor się zrobił i koledzy mówią, jesteśmy odcięci, bo schody się zawaliły. A my na samej górze.
No i nie wiadomo, co robić, bo tu już się pali, prawda, dach, zaczyna się, już gorąco jest. No koledzy zaczęli rzucać na te schody, które zostały, jakieś tam deski, coś, jakieś materace, jakieś pierzyny, poduszki, co tam nie, i było skacze. To było jakieś półtora piętra. No i co było robić? No jedyna rzecz, żeby ocalić, to trzeba było skakać. Oni nas wprawdzie chwytali, ale nogi mogliśmy połamać na tych nierównościach. I tośmy przeżyli, ta nasza dwunastka, tak jakbyśmy wyszli drugi raz na światło dzienne. To było straszne przeżycie. Ten żar, my byliśmy czerwoni podobno od tego żaru, czyli bardzo szybko, bardzo już ten sufit mógł się zawalić. Dziękuję za uwagę.
Państwo macie niezwykły przypis do tego filmu. Właściwie pan ma w sobie ten film nakręcony. Pan ma swój film Powstania Warszawskiego.
Ja mam propozycję dla dystrybutora, żeby pana Kazimierza wypożyczał na każdy seans. I po seansie pan Kazimierz, uważam, powinien mówić i mówić i mówić.
Nie znaczy pan ma... To jest jedna tylko scena z tego filmu i też oczywiście film nie jest w stanie do końca przekazać żaru. Trochę może brak właśnie tych dźwięków, to znaczy krowa, wiem, że strasznie ryczała, stąd była ta nazwa, krowa, tych potwornych wrzasków,
Tak.
No ale jest
jęków.
Przy starcie było.
piękna sekwencja z dzieckiem, które krzyczy, tak?
Tak.
To
No. Znaczy jeszcze to, co mi się tak podoba w tym filmie, że to się może podobać, ale tak, znaczy, że wyście się nie bali pewnego banału, to znaczy codzienność walki jest też banalna w jakimś sensie, że ten heroizm, który często jest, no tak jest w naszej mitologii, że go właściwie nie było, to znaczy on się ujawnia nie wprost i to jest bardzo dobre, żeście nie wjechali na tą wielką nutę, prawda, ostateczną tutaj.
wystarczy za całą opowieść.
To prawda, zgadzam się z tym. Znaczy, problem jest taki, że często heroizm jest, nazwałbym to, zmilitaryzowany, tak? Że heroizm, patriotyzm to jest walka z bronią w ręku. No, a myśmy właśnie chcieli pokazać, że heroizm to jest też to życie codzienne i tak samo jak żołnierze, jak powstańcy walczyli, tak samo walczyli, tak samo dzielnie walczyli, ryzykując życie wszyscy ci, którzy i ci panowie, którzy w rusznikarni naprawiali, produkowali błyskawice, czy naprawiali zdobyczne niemieckie MG, czy te kobiety, które piekły chleb, że Powstanie Warszawskie jest dla mnie takim niezwykłym przykładem, można powiedzieć, społeczeństwa obywatelskiego pewnie, tak, że byli tacy, którzy walczyli z bronią w ręku, byli tacy, którzy walczyli inaczej. Zresztą ta kwestia pojawia się w naszym filmie, no bo przecież młodszy brat cały czas się wyrywa, on chce walczyć, walczyć, a starszy mówi w pewnym momencie walczysz, walczysz, tylko z kamerą w ręku, tak? To też jest walka.
Ci ludzie są o wiele bardziej, wydaje mi się, o wiele bardziej podobni do nas niż przez ostatnie Znaczy, może nie przez ostatnie lata, ale przez 50 lat po wojnie. Ci ludzie mają twarze, mają duszę, są odpowiedzialni, to widać i słychać.
Mam nadzieję, że Państwo spędziliście ten czas mądrze, dobrze i mam nadzieję, że wszyscy w jakimś stopniu jesteśmy bogatsi o kolejne przeżycia. Podziękujcie Państwo najserdeczniej, jak możecie, wszystkim, którzy przyczynili się do tego spotkania. A zatem Piotr Śliwowski, Bartosz Kurkiewicz, Michał Żurawski, Tomasz Jastrun poprowadził to spotkanie, Kazimierz Mikos, pseudonim Bażant.
Ale dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję bardzo filmowi Muzeum Powstania Warszawskiego i dziękuję Państwu, że przyszliście do naszego kina, a teraz czas na wspólne zdjęcie.